Witam w pierwszym odcinku z League of Legends. W pierwszym ogólnie innowacja na moim kanale, inna gra. <clears throat> Od razu mówię, nie gram za dobrze w LoLa. Chciałem po prostu nagrać, że tak. Dla takiej innowacji jakaś inna gra. Coś spróbować. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Gram Olafem. Primo kropka p l mój nick. No, gram dzisiaj zwykłą na Summoner's Rift, jak już widzicie. Bo gram sam, bo z ludźmi po prostu, z jakimiś z, z wyboru. Nie chcę po prostu grać yy, z, bo po prostu chciałbym nagrać ten yy, let's play tak jakby sam. Mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. Dodam sobie w, wrzut pod oporem. F P S jest optymalny, bo wiecie, pierwszy raz nagrywam sobie merkurki, fotki. Do rana nie lubię kupować.
Witaj w Summoner's Rift.
Mam w polskiej wersji Lola. <clears throat> Spamują tutaj. A op-, widzę, że optymalnego, optymalny F P S mam, więc jest dobrze. Dobra. Mam nadzieję, że ta seria będzie wam się podobać.
trzydzieści sekund do pojawienia się
Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z Lola. Ciekawe, jak to będzie wyglądać wszystko. Co tam siekiera? Został? Nie wiem. <laughs>
Pojawiły się stwory.
No, rzucę kolejną. A tutaj widzę, koleś gra po, po, podobną postacią Dianą. Yy, znaczy nową postacią Dianą. Kurde. Mogłem dwa razy trafić, tylko oczywiście nie trafiłem ani razu. To gzy dla mnie. No widzę, talonem na linii jestem. Dobra postać. No, solo Marami. Nie, dobra, wyskoczył Hecarim.
Ale mobków bym chciał trochę ubić. Widzę, że mi nie chcą dać tutaj. Straci trochę z H P na, za cenę mobków. A co? Farmę trochę trzeba mieć. No nie! Jaki no. Uciekaj, Talon! Uciekaj! Uratować go musiałem.
Pierwsza krew. Sojusznik pokonany.
Dobra, nie ma co gonić. Tego flasha użyłem przez przypadek. <laughs> Trzeba trochę pofarmić. Ten Ramus się wrócił. No ja tak... O. Zostaw siekiery. Ho, ho.
Sojusznik pokonany.
No, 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 no. Pyk. Chciałoby się. <laughs> Trochę Olaf jest szybszy. Olaf strasznie traci tą manę. To ta siekiera dużo wciągnie tej many i jest lipa na początku gry. No ale potem już jest optymalnie. Kurde. Nie dostał. Nie. No trzeba obić tego Hecarima. On jest chociaż tyle. Ale nie ma many. Kurde. A Talon mi poszedł i ja pewnie teraz będę mieć solo. Super.
Darius chyba chciał so solo, ale <laughs> chyba mu to nie wyszło zbyt. Na początku kurde nic się nie dzieje w tym lolu. Ja trzydziesty level, wszystkie runy. Gram około rok w Lola, może trochę więcej. Przepraszam, bo nie umiem jeszcze za dobrze grać w Lola na, na jakimś tam nie wiadomo jakim poziomie.
Przeciwnik pokonany.
Chyba nikogo nie ma. S O S napiszę. Ja się skapłem, że mi zeszli z linii. Ostał. Tą serią, bo będę robić tę, tą serię, kiedy będę miał po prostu czas. Zajmowałem się do tej pory tylko Minecraftem.
Przeciwnik pokonany.
No i nie wiem, po cholerę on mnie wypchnął. Dla mnie dobrze, ale no...
Przeciwnik pokonany.
Ups. <laughs> Dobrze, nie padłem. No tak, prawdę mówiąc, Hecarim mnie uratował z, z tej sytuacji. No, padł na spokojnie. Nie wiem, co to było. Jezus, ile minionów. Masakra. A, chciałby się Hecarim. Mój minion. <laughs> A, wrócę się. To z... Kto będzie bronił? O Jezus!
Kurde. Będzie próbował. Tak jak myślałem.
Udało ci się zabić wroga.
Ha. To jest właśnie rzucanie się na fraga. Bez sensu to jest. Próbował chłopak sobie do, nabić fraga, a trochę mu to nie wyszło. Jeszcze pada. To jest popełnienie błędów właśnie. Rzucanie się na fraga.
Sojusznik pokonany.
Dobra, pójdziemy tam i...
Przeciwnik pokonany.
Kayle mnie spowolniła. Ja sobie siekierkę. O Jezus! Co ja wlazłem? O, to sobie próbuj, człowieku. Ten Rammus nie wiadomo co, nie wiem co ja, co on odwala. A trzech u mnie na linii, a oni nawet nie reagują. Nikt mi nie chce tutaj przyjść. Hecarim coś się ruszył dupę. Przeproszeniem. No bo mi Kayle zaraz spowolni będzie. Nieźle, mam trzech na linii i jeszcze mi nie, zwierzę nie spuszowali. Nie wiem czy tak ja. Nie wiem w ogóle co oni odwalają z tą grą.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Aha, <laughs> dopiero co wyszedł, ja rzucam siekierę. No Rammus pewnie będzie próbował mnie zaraz spowolnić i wyrzucić w powietrze. No, w krzakach. Już wylazł. Dobra, dostał.
Sojusznik pokonany.
Okej, znowu będzie chłopak próbował.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Będzie to dłuższe filmiki, bo jak wiecie, do końca będzie po prostu grał. A, spotał. No tak to wypadł. <laughs> No jest tam.
Seryjny zabójca.
Zresztą nie wejdę. Muszę się wrócić, bo ktoś mi musi pomóc. Przede wszystkim. Solo robię, a ci... Nie wiem, co odwalają.
Sojusznik pokonany.
Teraz boję podejść. Ile H P to?
Spustoszenie.
Co ja mogę? Na sto. pięćdziesiąt F P S-ów. sześćdziesiąt. No ale skacze ten F P S, ale jest dobrze. Nie, masakrycznie on jakoś nie spada. Myślałem, że będzie gorzej. Znowu, znowu, znowu. Się próbował.
Udało ci się zabić wroga.
Hmm.
Wróg się jest
Znowu kolejna akcja pod wieżą. Hecarim.
Przeciwnik pokonany.
Nie wiem, co to było. S S, S S nie było. Tak to jest granie z ludźmi. A no cóż. Teraz będzie spamować. Ja sam sobie radzę na linii, oni we dwóch nie mogą sobie dać na, jedne, na jednej linii.
Przeciwnik pokonany.
A Hecarim co odwala, <laughs> nie wiem, to, to było dobre. Rzucenie się na mnie.
Mogę jeszcze uciekać w, su w sumie przed Fizzem. No ale już.
Przeciwnik pokonany.
To jest gdzieś Ramus pewnie.
Sojusznik pokonany.
Aha. Nie ma.
Nie do powstrzymania.
Też go nie ma. No. Trzymam linię, żeby...
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Znaczy mi tu nie wyjdą. Pewnie znowu mi nie napiszą.
Dwa trupy.
Cokolwiek. Dwa trupy Hecarim.
Sojusznik pokonany.
Został zniszczony. Dobra, spuszuję tą wieżę. I chyba im pójdę pomóc.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i wszystko. Nie wiem, co to było. Nikt nie przyszedł wieży bronić. Idziemy na mida. No, no, chyba na razie nikt do nas nie przychodzi. O, Ramos.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. I teraz. Aj. Zostaw siekierki. Kupię najpierw lodowy młot, jak już widzieliście. Lodowy młot zbieram. No, dobre jest yy, na Olafa O P. Dobra, spokojnie. Znowu taki Hecarim zrobię. Dobra. O, Hecarim kontra Hecarim. Trzeba pomóc. Źle wyszedłem.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, pomożemy Dianie. Dobra, oni tu powinni gdzieś wy... O Jezus. Aj, blisko. Trzeba pomóc mu. O, Józef w las.
Przeciwnik pokonany.
Sobie.
Nie wiem, co to było. No, zrobimy smoka. Dobra, się wrócę, co będę... Co ja mogę z tyloma H P? Padłem jeszcze od smoka i co oni chcą? Chcę tam wejść w nich bokiem gdzieś? No, he, a, Karima wzięli.
Przeciwnik pokonany.
Dariusz idzie, Ramus. A, a go. Staniemy sobie tutaj w krzakach, że... Dobra, nie ma co, po drugiej stronie wejdę. Dobra, Ramusa szybko.
Przeciwnik pokonany. Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
O! Przez przypadek to zrobiłem.
Udało ci się zabić wroga.
Kur...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra, zabiję. Nie zabiję, no nie! Jezus!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No po prostu tak rzuciłem siekierką, dobra. A zabiłem, no nie. Nie wiem, czy tamten bił go, czy ja skasowałem. Jak skasowałem, to przez przypadek. Zupełnie przez przypadek. Ups. Ups. Ramus tu jest. O Jezus, co ja mogę.
Koniec serii.
Aj, chcieli chłopaki. Nie wiem, trochę to nie wyszło. Kurde, co ja tu mogę zrobić? <laughs> Nic.
Zniszczono twoją wieżę.
Jeszcze chciał mnie rybkę zabić. Złapać znaczy się. Bo zabić to by mnie nie zabił.
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Wróg sieje spustoszenie. Przeciwnik pokonany.
Oj.
Koniec serii.
Dobra, <laughs> przeżyłem to. Hmm. No, skatmę sobie kupię. Zbijemy sobie neutralnego. Wilczki. Dobra. Idziemy tam na teamfight.
Przeciwnik pokonany.
Ups.
Dwa trupy.
O. Widać, nie za bardzo ogarniałem tego. Podałem od, team, od czterech w teamfightie. Super. Za dużo mam H P, kolego. A zwierzę to mi za bardzo nic nie robi. Aj. Ups. Uważaj, Dariusz. Ups, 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 trzeba mu pomóc.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Spustoszenie.
Kolego, życie.
Sojusznik pokonany. Nie do powstrzymania.
Sorry. <laughs> No co, tak to w ogóle killi bym nie zdobył. A jak bijemy się razem, to raczej to nie jest K S. Dobra, tam jak ktoś mi wyskoczy, to lepiej tam nie pójdę obok. Wejdę tutaj od boku i ubiję te mopki. Miniony. Mopki, jestem przyzwyczajony gadać. O, dobra. No, barona sobie zrobimy. No, myślę, że lepiej ten, ten odcinek bym dodał i z kolegami po prostu. Nie wiem, tak myślę. No ale nie ma z kim, żeby tak. Albo ja jestem za słaby, albo oni są za, za słabi, żeby... Mam dużo kolegów, co grają w LoLa, ale nie ogarniam jeszcze tak mistrzowsko LoLa, żeby... O Jezus! Oj, oj.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Aj.
Serii. Przeciwnik pokonany.
Nic się nie dało zrobić. Od razu straciłem buffa barona, no super.
Pokonany.
Ale mam przynajmniej kasę.
Przeciwnik pokonany.
Karim pada. Ten sfreszował musiał.
Przeciwnik pokonany.
No, gdzieś się wrócą. To on to idzie. Powiedz trochę miniony. No i też ładna farma będzie. Karim tam blue chyba zrobił. No robię sobie to neutralne. Co nie mogę, jak mogę.
Tam. Oj, to.
Seryjny zabójca.
Sorry za to cięcie. Dobra, ubiję tego Ramusa.
Seryjny zabójca.
Nie mój niestety. Trzeba tam mu pomóc. Ktoś jest? Tak.
Sojusznik pokonany.
Łatwy kill, ale chciałem mu pomóc, żeby przeżył jeszcze. Skapnął wcześniej, że on tam jest. Killi jak jest? No, się na dziewięć. Dobra, poddali się. Dobra. To na... No jak widzicie, na razie pierwszy odcinek y, serii z, z League of Legends zakończył się zwycięstwem. Na razie komentujcie, subskrybujcie.